Znowu polowanie! Tak, grzmijcie na mnie! Nie boję się! Teraz ja śpiewam, maszyno. Pieśń ostrza!
No to już po pokoju Tikuka. To był tylko efekt uboczny. Nie spodoba mu się to.
Nora?
Tym razem to byli obcy. Oseramowie myśleli.
Oseramowie nie myślą. Nigdy nie pojmą równowagi między nami, między człowiekiem a maszyną. Niestety płomień zgasł. Zostało nam wiele pieśni, ale raczej żałobnych niż radosnych.
To co teraz? Wrócisz w rodzinne strony?
Kiedy uczymy młodych chodzenia po lodzie, mówimy: